Dzień dobry bardzo. Z Centrum Dowodzenia klubu CrossFit Stronghouse. Lecimy z kolejnym odcinkiem naszego mojego vloga treningowego. Dzisiaj króciutko odpowiem na pytania, które zadaliście pod ostatnim filmikiem i wykonamy kolejny trening. Robiłem już jeden trening dzisiaj. Niedawno skończyłem, a zaraz się zabieram za kolejny. Także zaraz wleci jakaś mała przekąska z uwagi na to, że kolejny trening to będzie głównie trening siłowy. Jakoś tak dziwnie trafia, że na takie akurat trafiacie, że takie nagrywamy i takie oglądacie, nie wiem dlaczego. Przypadek na pewno.
Kamil, błagam, trać nam.
Szczera opinia.
Powiedziałem, że ten trening jest popierdolony, że 60%, 30 powtórzeń to jest ciężko.
Ciężko. 20 byłoby łatwo, no nie lekko, ale 20 byłoby lekko, ale 30 to już jest ciężko.
Tak, lekko.
To już jest. Ale jak widać, crossfit to nie jest trening siłowy, to jest trening mentalny. Dlatego zawsze dorzucamy ciut więcej tych powtórzeń.
Dlatego byłem 3 razy, nie?
Tak. <laughs> Właśnie coś poszło nie tak. To jest ten trening, o którym mówiłem. Więc zdradzam Wam od razu, jak on wygląda, plus ile zrobiłem ja powtórzeń rund. Zrobiłem 20, czyli 3 plus 3 to 3 razy. Wróciłem dotąd i zrobiłem jeszcze dwie rundy i dwa thrustery. Także tak to wygląda. Przyjemna rozgrzewka. Teraz coś podźwigajmy. Odpowiadając na Wasze pytania. Pytanie numer 1 odnośnie mikrofonów i tak dalej. Ja uważam, że Wojtek ma całkiem dobry mikrofon. Dopytywałem się też kilku osób, które oglądały ten materiał i stwierdziły, że jest naprawdę spoko. Słuchajcie, nie będziemy z tego robić studyjnego vloga, czyli raczej nie idziemy w tą stronę. Chciałbym Wam pokazać bardziej taki typowy dzień z mojego życia. Były też pytania na temat rzeczy, akcji, działań poza boksem. Tutaj Wojtek stwierdził, że jesteśmy w stanie to zrobić. Troszkę to nam będzie nas kosztowało więcej zachodu, musimy to jakoś mądrze zaplanować, ale zrobimy to dla Was. Pokażemy Wam urywki z życia codziennego bardziej poza boksem. Może nie jeszcze w następnym odcinku, ale niebawem na pewno to się pojawi.
Jak było na zawodach w Niemczech?
Właśnie. Ubiegły weekend byłem na zawodach w Niemczech. Startowałem w parze z Julką, byliśmy na German Throwdown. Ogólnie historia jest taka, że oryginalnie miałem startować na zawodach z Martyną Krysiak, pewnie kojarzycie, ale Martyna niestety złapała lekką kontuzję.
W związku z tym musieliśmy zrobić szybką podmiankę. Jula się zgodziła, na szczęście. Pojechaliśmy, wygraliśmy. Co prawda to był nasz pierwszy w ogóle trening ever, jaki zrobiliśmy razem. Jesteśmy po tym weekendzie, mogę powiedzieć, trochę różnymi zawodnikami pod kątem podejścia do treningu, przygotowania do treningów, ale uważam, że poszło nam całkiem nieźle, zgraliśmy się całkiem spoko.
Tyłem to masz tak Pierwszą serię zrobimy w tył, potem dwie kolejne zrobisz już sama.
Pomimo gdzieś tam małych, powiedzmy, niedociągnięć strategicznych, które gdzieś tam wyszły w trakcie treningów, z uwagi właśnie na brak zgrania, udało nam się wygrać te zawody.
Kwestia bokiem przez 30 sekund praca tutaj i 30.
Także ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego tytułu.
Masz 4 ćwiczenia, nie? Po 30 sekund.
Zawody fajne, German Throwdown, polecam pod kątem organizacji, naprawdę super wszystko dopięte, fajna arena, fajna otoczka całych zawodów, dobra impreza. Pierwszy raz startowałem na niej i ogólnie sobie chwalę.
W leżeniu, pamiętasz? Na brzuch, brzuszkiem.
Może jedynym minusem, ale to już tak z perspektywy porównywania tej imprezy i nagród, które są na takich zawodach względem nagród na innych podobnych zawodach, to pula nagród finansowych była tak delikatnie odbiegająca w dół od tego, co jest, co spotykamy na innych tego poziomu zawodach. Ale to jest taki jedyny mały minusik, bo wiadomo, przecież nie robimy tego dla pieniędzy, tylko dla satysfakcji i chwały. Tak. No i to ogólnie wiadomo, pewniaczek, nuda, bo pojechali, wygrali i tam. Takie tam. A tak naprawdę podczas tych zawodów do samego końca nie było wiadomo, które miejsce zajmiemy.
Nie trzymasz, tylko pracujesz.
Po pierwszym dniu prowadziliśmy. Następnego dnia dwie pierwsze konkurencje nie poszły nam zbyt dobrze. Z uwagi na to spadliśmy na drugie miejsce i mieliśmy stratę 2 punktów do liderów bardzo mocnej drużyny ze Szwajcarii. Ale ostatni trening finałowy wygraliśmy. Jako jedyna drużyna skończyliśmy ten trening w timecapie. Plus wszystkie drużyny walczyły łeb w łeb. Liderzy skończyli bodajże na 6. miejscu ten trening. W związku z tym my wygraliśmy całe zawody. Pytaliście mnie jeszcze o szczegóły z suplementacją związane. Na temat tego, co mówiłem w innych materiałach, w wywiadach, chociażby kiedyś z Cyprianem. Słuchajcie, tamten wywiad miał miejsce kilka lat temu i jeżeli chodzi o suplementację, podejście do żywienia, to jak wszystko w życiu, to się zmienia wraz z tym, jak się rozwijamy, edukujemy. Próbujemy też różnych rzeczy. Nigdy nie ma, moim zdaniem, czegoś takiego jak taka stała suplementacja. No nic w życiu generalnie nie jest stałe, więc ta suplementacja u mnie także się zmienia. Lubię testować nowe rzeczy, sprawdzać, czy działają. Zostawiam sobie tylko te, które naprawdę fajnie działają, stosowane przez dłuższy czas. Dlatego to, co Wam przedstawiłem w poprzednim filmie, To tak naprawdę produkty, rzeczy, substancje, wszystko oczywiście legalne, które ja stosuję teraz. Czuję, że na mnie bardzo fajnie działają. Dostałem od Was też kilka wiadomości, że próbowaliście szczególnie tych ziół na noc, na sen i że naprawdę fajnie działa i wycisza, także się cieszę. Podejrzewam, że za 3 miesiące do pół roku pojawi się znowu coś nowego, bo będę chciał przetestować jakąś fajną, nową substancję, nowe ziółko, więc jak coś takiego się wydarzy, to też dam Wam znać. Także są oczywiście takie sprawdzone rzeczy, które na pewno działają, czyli kreatyna, do tego na pewno też beta-alanina, ale są też takie różne w kwestii indywidualnej też dla każdego. Każdy z nas też czuje różne działanie różnych suplementów inaczej. Więc to tak krótko podsumowując temat suplementacji. Stwierdziłem, że pokażemy Wam większą część klubu CrossFit Strong House, w którym trenuję na co dzień, bo nagrywaliśmy do tej pory na jednej sali. Witajcie na drugiej sali, gdzie jest wieczny bałagan. Tutaj odbywają się zajęcia crossfit. Szybka rozgrzewka do rwania. Generalnie gdybym miał, może przy okazji pogadamy o rozgrzewce do rwania, czyli coś praktycznego dla crossfitera. Pamiętajcie, że crossfit różni się delikatnie od dwuboju. Dwuboiści wykonują te wszystkie ruchy dzień w dzień, więc ich ciała są praktycznie gotowe do dźwigania zawsze, więc tak naprawdę nie potrzebują super długich rozgrzewek i mobilizacji. My w zależności od tego, w jakim stanie, jaką mamy ruchomość, musimy na niektóre rzeczy poświęcić więcej czasu. To co ja, schemat, który mam, który wykonuję już od dłuższego czasu, który mi służy, jest bardzo prosty. Pierwsza rzecz to są ruchy mobilizacje, czyli chwilę przebywam w skrajnych zakresach tych, które będą mi potrzebne do dźwigania. Skupiam się najmocniej na przysiadzie, czyli siadam chwilę w przysiad, dociążam się sztangą czasami na kolanach, nie zawsze, i skupiam się na zwiększeniu możliwie jak najbardziej zakresu ruchu w stawie skokowym, w stawie kolanowym. Ogólnie na przyzwyczajeniu się do tej pozycji, żeby docelowo ona była komfortowa. Im bardziej komfortowy jest dla Was przysiad, tym łatwiej będzie Wam trzymać później obciążenie nad głową. Oczywiście nie siedzimy w tej pozycji jakoś super długo. Wiemy, że takie pasywne rozciągnięcie mięśniowe nie do końca korzystnie wpływa na siłę, aczkolwiek jeżeli to nie siła, a właśnie zakres ruchu są Waszym problemem, to siedziałbym dłużej w tej pozycji, bo dużo więcej benefitów z perspektywy czasu osiągniecie, jeżeli lepiej się rozciągniecie, Wasze pozycje będą lepsze, będziecie na pewno dużo lepiej dźwigali wtedy, niż po prostu skupiać się tylko na budowaniu siły i mieć byle jakie zakresy ruchu. Było też pytanie o regenerację. Także jeśli chodzi o regenerację, To tak naprawdę najważniejsze są podstawy, czyli takie trzy fundamenty. Pierwszy temat to oczywiście jedzenie, czyli czy dostarczamy odpowiednią ilość jedzenia. W moim przypadku korzystam na co dzień z cateringu Pomelo. Jem 3000 kalorii z tego cateringu, do tego dojadam około 2000 kalorii z dodatkowego jedzenia. Wychodzi mi na moment obecny około 5000 kalorii. To są najczęściej jeden bądź dwa szejki z Ribita, plus kolacja jedzona w domu. Cateringiem posiłkuję się od rana przez cały czas, jak jestem tutaj w pracy. Także to jest jedna z pozycji, czyli przysiad, chwilę w tej pozycji i skłon. Najlepiej skłon Jeffersona, czyli najbrzydszy martwy ciąg, jaki możecie wykonać w życiu. Zaczynając od głowy, zjeżdżamy w dół. Lekka rotacja. Nie mam określonych parametrów, ile czego serii powtórzeń. Zazwyczaj to są 2-3 sztuki, tak żeby poczuł się komfortowo, nie ma sztywności i możemy zacząć dźwigać. Dalej są proste ruchy aktywacyjne, brzucho, najlepiej proste rotacje ze zmianą kierunku. Łatwo wyczuć, jak pracuje tu brzuch. Kilka sztuk. Wstępnie tylna taśma, skłony dzień dobry, od razu utrzymuję sztangę w chwycie rwaniowym. Można to połączyć w różne kombinacje. Ja zrobię skłony dzień dobry od razu z wyciskaniem nad głowę, żeby poustawiać sobie też barki do przyjęcia później sztangi nad głową. Plus oczywiście przysiad. Tyle jeśli chodzi o rozgrzewkę ogólną, poderwanie. Teraz już przechodzę do specyficznych rzeczy, czyli praca nad... Drugi ważny temat, jeżeli chodzi o regenerację, to oczywiście sen. Istotna dla mnie jest długość snu i jakość snu. Staram się spać 8 godzin, byleby to nie było dużo krócej i dużo dłużej niż te 8 godzin. W jedną i w drugą stronę odchylenia znaczne nie są zbyt dobre. Ważne jest też oczywiście to, jakiej jakości jest ten sen, dlatego jest też masa takich drobnych szczegółów, które warto zrobić przed położeniem się spać, aby ten sen był możliwie jak najlepszy. Teraz już przechodzę do specyficznych rzeczy, czyli praca nad dynamiką, czyli poderwanie. Zawsze zaczynam z biodra. Dzisiaj będę robił rwania do siadu, więc od razu robię je w siad.
Oczywiście można było to rozbić jeszcze na wiele czynników pierwszych, typu zejścia, wyciągnięcia i tak dalej. Ja od razu wchodzę w pełny ruch. Poczuję się dobrze przygotowany, rozgrzany. Jest masa fajnych badań na temat tego, jak jesteśmy podatni na światło. W zależności od pory dnia dobrze jest się wystawiać na różnego rodzaju światło i na pewno, upraszczając to do kwestii snu, nie chcecie się nastawiać na światło niebieskie tuż na chwilę przed spaniem. Więc ja osobiście, z uwagi na to, że sporo pracuję przed komputerem i przed telefonem, nawet późno wieczorami, stosuję okulary blokujące niebieskie światło, używam ich na godzinę przed spaniem, w moim przypadku robią robotę. Kiedyś nawet przypadkowo zrobiłem eksperyment. Przypadkowo systematycznie robię badania, badam sobie poziom testosteronu, wszystkie parametry krwi, czy wszystko się zgadza, czy nie się nie przetrenowuję. I na przestrzeni pół roku, od jednego badania do drugiego badania, okazało się, że miałem znaczny wzrost poziomu testosteronu i w tym okresie dostałem w prezencie właśnie okulary blokujące światło i to była jedyna zmiana w mojej diecie, suplementacji, ogólnie w stylu życia, którą zastosowałem. Doczytałem też kilka badań właśnie na ten temat i okazało się, że faktycznie może to mieć wpływ z uwagi na to, że po prostu kiedy blokujemy te niebieskie światło przed snem, jakość snu jest dużo lepsza. Kiedy jakość snu jest lepsza, jest lepsza regeneracja i okazuje się, że ma to wpływ właśnie na regulację hormonalną i w moim przypadku skoczył mi poziom testosteronu. Także taka ciekawostka, polecam sprawdzić. I oczywiście jeżeli chodzi o samo w sobie spanie, to żeby to pomieszczenie było zaciemnione, przewietrzone i tak dalej, to wszystko zwiększa komfort naszego spania. No i dodatkowo istotny jest materac, na którym śpimy. Ja osobiście korzystam z Sovea z polecenia koleżanki Asi Jędrzejczyk. Także jeżeli planujecie zmienić materac, to polecam Wam. Nawet mam dla Was mały kod rabatowy. Tutaj go napiszemy. Dobry patent, może jeżeli jeszcze go nie znacie, na szybkie poprawianie krążków. Żeby nie zrobić. Tak i tak. Łapiemy, dociągamy i jedziemy kolejną sztukę.
Także to chyba tyle słowem wstępu. Pijemy repeata potreningowego. Co zrobiłem na treningu pierwszym, w pierwszej części? Zrobiłem testowy trening, który akurat w Strong for Life, w programie treningowym, który prowadzę. Mamy teraz tydzień testowy. Są testy, kilka specyficznych dla crossfitu testów ciężarowych, testów gimnastycznych i robimy też treningi kondycyjne krótkie, średnie i długie. I długim treningiem kondycyjnym testowym jest AMRAP 20-minutowy. Wkleimy go tutaj, żebym go nie musiał cytować. Dzisiaj go wykonałem. Polecam Wam, sprawdźcie, zobaczcie, czy jesteście w stanie zrobić przynajmniej dwie serie, a dajcie znać, jeżeli jesteście w stanie zrobić trzy serie, to koniecznie mnie oznaczcie i napiszcie, bo to znaczy, że jesteście w całkiem dobrej formie. Także trening kondycyjny już zrobiony, zaraz zabieramy się za dźwiganie ciężarków. Zadanie na dziś EMOM, jedno rwanie od 85 w górę co 5 kg, 12 minut. Ile to będzie na końcu?
Nie wiem, ale ile to jest 40 plus 40?
40 plus 40 to jest zawsze 100. Dlaczego? Bo gryf zawsze waży 20. Miał być krótki odcinek i znowu się cholera rozgadał.
Czy to są te słynne styropianowe krążki?
To są te <clears throat> wypchane powietrzem, nic nie ważące obciążenia, które używamy, kiedy na przykład chcemy poczuć się lepiej jako sportowcy crossfiterzy, to robimy wtedy nie weightlifting, tylko tak zwany ego lifting, bo to jest prawie 100 kg, a wygląda jak 200 z regularnych krążków. Kolejny patent z podnoszenia ciężarów. Jesteście zbyt leniwi, żeby zsuwać krążki, już jest dużo, nie da się rękoma. Już. Jeszcze nagrywasz? To może od razu powiem wam coś o repeacie, bo dawno o nim nie mówiłem. Nie wiem, czy już wam to mówiłem, ale wam powiem jeszcze raz. Zajebisty smak brzoskwiniowy. Naprawdę, robi robotę.
Bo co to repeat jest? No na pewno wiecie. Repeat. Zamiennik posiłku z bardzo fajnym składem. Myślę, że trzeba go z bliska pokazać. Sprawdźcie, jak to wygląda. Tak jak Wam zapowiadałem też w filmiku o suplementacji, znajdziecie tutaj praktycznie wszelkiego rodzaju witaminy, minerały, ogólnie substancje, które wspierają regenerację, zdrowie, co jest ogólnie bardzo istotne, szczególnie jeżeli jesteście osobą trenującą intensywnie, więc Wasze ciało jest narażone na przeciążenia, infekcje troszeczkę bardziej niż osoby mniej aktywnie. Także musimy dbać o siebie, stosować dodatkowo witaminy i minerały. Tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy trening siłowy. Tak się złożyło, że trafiliście znowu na moją siłową jednostkę, ale obiecuję Wam, że już w następnym odcinku będzie to innego rodzaju zadanie i pogadamy sobie troszeczkę o technice innej niż ciężarowa. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze oglądanie. Oczywiście piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania albo jakieś tematy, które chcielibyście poruszyć w kolejnym odcinku. Czy Wam się podobało, czy się zgadzacie z tym, co mówiłem, czy nie. Jestem otwarty na dyskusję, ciekawi mnie Wasze zdanie. Ja na dzisiaj już kończę, bo zaraz uciekam na króciutki urlop. Także na koniec jeszcze tylko może prosty patent na szybkie rozbieranie sztangi dla leniwych. Kiedy mamy tych krążków bardzo dużo. Tada. I po robocie. Dzięki bardzo i do zobaczenia.
Nara.
Na.